Dzień dobry, zapraszam wszystkich na kolejny film w naszej TV Floreali. Produkty, których używam, są dostępne w naszym sklepie, a w trakcie filmu pokazuję planszę z produktami, których używam. Jeśli więc macie ochotę zrobić coś na bazie wykorzystanych przeze mnie mediów, to linki do nich kieruję do sklepu, a znajdziecie je pod filmem w jego opisie. A dzisiaj bardzo świąteczny medalion dwustronnie zdobiony. Frontem piękny motyw z papieru ryżowego, a na nim świąteczna wystawa sklepowa z padającym śniegiem w tle. Natomiast całość motywu otulona świątecznym wiankiem z szyszkami, ośnieżonym głogiem i gałązkami świerku. Druga strona medalionu to odlew wianka uzyskanego z foremki. Aby uzyskać taki świąteczny nastrój na medalionie, potrzebowałam plastikowego medalionu o średnicy 12 cm, serwetki papierowej, papieru ryżowego, kleju do decoupage, lakieru błyszczącego, lakieru matowego, foremki Prima, masy Fimo, kilku kolorów farb akrylowych, pasty śnieżnej, pasty śnieżnej tak zwanego śniegu krystalicznego, kleju ekspres, pisaków z lodem i śniegiem krystalicznym, srebrnych kryształków odbijających refleksy szklanych kamyczków barwionych srebrnym pigmentem, taśmy witrażowej w kolorze platyny, srebrnej konturówki oraz lakieru ekstramatowego do uzyskania efektu mrożonego głogu. Wcześniej przygotowałam sobie medalion, czyli wyrównałam boki medalionu papierem ściernym, odtłuściłam medalion, pomalowałam go na kolor biały. Kiedy był suchy, odznaczyłam sobie na tej frontowej części tą część, na którą będzie przyklejony fragment z papieru ryżowego. Ale na wstępie robię wieniec z serwetki i wieniec jakby podzieliłam na 4 części. Oczywiście używam tylko serwetki trójwarstwowej części nadrukowanej i pomału okalam tę część główną na froncie wieńcem, a później przystąpię do robienia wieńca metodą 3D.
Przed zrobieniem dekupażu 3D, czyli zrobienia pewnych wypukłych części na szyszce i na głogu, muszę wylakierować przyklejoną serwetkę. Decoupage 3D, czyli uzyskiwanie wrażenia trójwymiarowości na zdobionym przedmiocie, to bardzo ciekawa technika, która pozwoli urozmaicić zbyt płaskie formy.
Zasadą jest, że odwzorowuje się element identyczny z tym, który wcześniej został przyklejony. Na tej przyklejonej i wylakierowanej części smaruje się punktowo klej do decoupage, następnie przykleja niedużą ilość masy utwardzalnej, a na koniec przykleja ten identyczny fragment serwetki, na którym jest już przyklejona masa. Często zdarza się, że fragment serwetki nie przylega idealnie do płaskiego fragmentu. Wówczas podmalowuje się te części, a na koniec, jak już wszystko podeschnie, lakieruję całość, czyli wieniec, cały wieniec 3D z serwetki.
Przygotowałam dwie farby akrylowe, granatową i białą, po to, żeby pomalować tył niejednorodnie, takie cieniowanie tyłu. Następnie lakieruję wyschnięty tył oraz przygotowany przeze mnie wieniec 3D. Lakieruję to wszystko lakierem błyszczącym. Przygotowuję sobie odlew, aby przykleić go na tył medalionu. Więc z masy Fimo i z foremki robię sobie odlew. Kiedy wyschnie, maluję go dwoma kolorami farby, zieloną i czerwoną, czasami troszeczkę rozcieńczam białą farbą. Kiedy wieniec będzie już zielono-czerwony, lakieruję go.
Z papieru ryżowego wycięłam jedną część, którą przykleję na medalion. Wycięłam taką po prostu nie do końca okrągłą część, ponieważ mam tam zrobioną szyszkę 3D. Smaruję klejem do decoupage najpierw medalion, potem przyklejam ten kawałek z papieru ryżowego, tą okrągłą część z papieru ryżowego. Kleję znowu papierem do decoupage i czekam, aż wyschnie. Przód medalionu z motywem wystawy sklepowej lakieruję dwukrotnie, chociaż widać, że już jednokrotne pokrycie lakierem błyszczącym daje efekt transparentnego połysku. Po wyschnięciu pierwszej warstwy lekko papierem ściernym o wysokiej gradacji usuwam nierówności, które stały się widoczne po pierwszym lakierowaniu, a następnie lakieruję po raz kolejny.
Pomalowany i wylakierowany odlew z wianka jest gotowy do wysrebrzenia. Używam srebrnej konturówki, czyli metalicznej farby wodnej umieszczonej w podłużnej tubce, służącej głównie do rysowania konturów wzorów lub też do podkreślania ich. Konturówka jest wyposażona w długi aplikator z dzióbkiem, co umożliwia podkreślanie, takie precyzyjne podkreślanie pewnych akcentów, które chce się pokazać. Tutaj w tej pracy podkreślam konturówką kokardę, a na całości wianka rozcieram srebrną farbkę. Czasami z konturówki leci za rzadka farba i wówczas wycieram końcówkę konturówki o papierowy ręcznik. Przed przystąpieniem do pracy bardzo ważne jest, aby po prostu zrobić taką próbę z konturówką, czyli aplikator umieścić na papierowym ręczniku, aż ta farba będzie taka gotowa do użycia, bo często się zdarza, że zaczyna się wydobywać woda, farba po prostu jest zleżała i nie do końca może to być efekt, którego oczekujemy. Lakier ekstramatowy jest idealnym preparatem, który pozwoli uzyskać na wieńcu świątecznym efekt mrożonych owoców głogu. Lakier matowy ma bardzo dużą ilość talku. Im bardziej lakier jest ekstramatowy, tym bardziej, tak jak tu, jest zmętniony. Tym większą ilość talku ma i wymaga przed użyciem mocnego potrząsania, aby go dobrze rozprowadzić. Choć wcześniej mętny przed położeniem, po wyschnięciu lakierowana część uzyskuje niezwykłą miękkość i wizualnie da nam efekt zmrożenia. Lakier ekstramatowy kładę tutaj punktowo na kuleczki głogu.
A teraz z całym takim pokerem dekupażowym przystępuję do śnieżenia. Mam w swoim asortymencie i pastę białą, i pastę śnieg krystaliczny, i pisak ze śniegiem krystalicznym, i mam pisak z lodem krystalicznym, a także kryształki srebrne, które gdzieniegdzie się pojawią na medalionie. Najpierw szpachelką kładę śnieg krystaliczny, rozcieram go w wielu miejscach. Później na górę medalionu kładę trochę pasty śnieżnej białej, czyli gruboziarnistej pasty strukturalnej. Natomiast z przodu medalionu śnieżę szyszki, a pisakiem z lodem krystalicznym traktuję igiełki świerku. Następnie całość jak wyschnie, na przodzie medalionu naklejam taśmę witrażową w kolorze platyny. Ciężkie te zmagania z taśmą, ale w końcu udało się ją okiełznać.
Produkty, których używałam, znajdziecie w naszym sklepie, a linki do tych produktów są umieszczone pod filmem w jego opisie. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, na którym ciągle testujemy różne produkty do decoupage i nie tylko. Bardzo dziękuję za uwagę i do następnego filmu. Serdecznie pozdrawiam.